No to w ogóle witam. Witam wszystkich gorąco, którzy pierwszy raz będą oglądać tą grę tutaj na live'ie. I jest to APB Reloaded. Najkrócej mówiąc, to można by to podsumować, że to jest takie darmowe GTA. Jedni powiedzą, że to jest gorsze GTA, jedni powiedzą, że fajniejsze. Ja się nie wypowiadam. Po prostu nie porównujmy tego z GTA. O co tu chodzi? Mamy otwarty świat, hopka takiego, tak, ja mam murzyna akurat, tu jest akurat jakiś taki event świąteczny, dlatego tutaj takie homo troszkę elfy stoją. Ja mam enforcera, czyli mam policjanta i znaczy otwarty świat. Zaraz zobaczycie, o co tutaj chodzi. Bierzemy, my jesteśmy discreet, tutaj weźmiemy sobie tutaj. Będziemy jako policjant udaremniać różnego rodzaju napady, zabójstwa, kradzieże, ale też będziemy robić przeszukania mieszkań w celu znalezienia jakichś tam informacji, gdzie są nasi przestępcy, aby ich złapać. Kupuje się tu bronie, wbija się tu poziomy, robi się tu drużyny. Każde auto możecie bezproblemowo na przykład ukraść. Niestety jako gra policjantem to też nie możemy sobie zabijać ludzi, przejeżdżać ich zbyt często, bo wtedy reputacja się traci. A tak, jestem piesełem. Tam się ktoś pyta, czy bonkol jest piesełem. Tak, jestem piesełem. Troszkę się ta gra niestety ładuje, jeżeli chodzi o pierwsze logowanie. Chcę też powiedzieć, że ona jest darmowa na Steamie, ale niestety ona ma troszkę wymagania podniesione. Na starym komputerze nie było opcji, żebym to nagrywał bądź streamował. Dlatego też, no, tak jest, a nie inaczej. Dobra. Find me a grab. Okej, teraz tak. Na pewno jednym z walorów, które mogą was przekonać do tej gry, jest na pewno fajnie rozbudowana grafika. Są też fajne rzeczy na przykład w tej grze. Takie bardzo szczegółowe. Bronie są bardzo ładnie dorobione. Postacie mają bardzo ładne modele, prawda? No ogólnie spoko, nie? Lepiej być policjantem między innymi dla takich powodów, że bronie są ładne i takie tam, nie. Dobra. O co chodzi?
Yeah, I can probably trust you.
Ja wbiłem już maksymalny level. Dobra, wbiłem już maksymalny level, to już... Aha, muszę zbreakować to. Okej.
Look, we make an impact in Haviland.
Siemano Miodek, cześć.
Deals will come rolling in.
Dobra, znaleźliśmy grupę. W lewym górnym rogu macie grupę i znalazło nam misję. Teraz musimy podążać do punktu. Jest tu E punkt, ok. Jedziemy do punktu E. Tam dostaliśmy misję i musimy coś robić. Aha, musiałbym się zapisać w ogóle gdzieś. Dla kogo by tu robić zadania? Dobra, zapiszę się po drodze tutaj. Muszę tam... Nie, max level? To mam już tam max level? Co to za muzyka w ogóle? Fajnie, bardzo mi się podoba to, gdy się wysiądzie z tego samochodu, to ta muzyka tam dalej gra i jest tak ładnie wyciszona, tak bardzo realnie. Realistycznie, nie realnie. Gruszek właśnie odpalił APB. No widzisz. Dobra, na razie jeszcze akcji nie ma. Ale ta gra, jak to niektórzy mówią, jest darmowa, ale jest pay to win. To znaczy, jak w każdej grze darmowej, możecie wpłacić hajsy, żeby mieć szybciej te hajsy w grze, za które się kupuje po prostu bronie. No i ja nie wpłaciłem nigdy nic jeszcze i mi się fajnie gra. Przegraliśmy już, tak? Dobra. Bo ja dołączyłem zbyt późno. No dobra, jesteśmy tutaj, wpieprzyliśmy się pomiędzy, jak to się mówi, wódkę a zagryzkę. Pomiędzy wódkę a zagryzkę. O co mi tu chodzi? Mianowicie wpieprzyliśmy się komuś w misję. Gdzie jest misja? Wow. Cześć! Dobra, idziemy teraz tak.
Do tego gościa się zapisujemy i u nich się wbija reputację. Reputacja tutaj jest level, wykonując zadania, będąc zapisanym do danej, nie wiem jak to nazwać, frakcji, czy to jest jakiś oddział, może do oddziału, to wtedy u nich się wbija reputację, levele i wtedy możemy kupić u nich bronie. Są to bronie, które potem trochę taniej kosztują. Looking for group. Dobra, w lewym górnym rogu, jak widzicie, w dalszym ciągu mamy misję. Jeszcze nam nie wyszukało. Czy mamy nowe wiadomości? Nie. W wiadomościach często się dostaje fajne rzeczy, jak na przykład darmowe granaty. A propos, tak wygląda. O, zapisało nas do grupy. Nie, jestem ready. Czy w parkingu dostanę swój samochód? Czekajcie. Tak, jest bonkol samochód. Czu, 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 czu.
The army's not so bad. Just wasn't proactive. This suits me.
Dobra, jesteśmy podczas misji. Musimy jechać. Uuu! O, ale mnie szybko zabił. Ładną broń już ma. Dobra, zabił mnie typek. Na czym to polega? Bo teraz się dziwicie. Ludzie tutaj chodzą po mieście, natomiast to nie jest tak, że każdego gracza można zabić. Generalnie gracze w stosunku do siebie są neutralni i nie można im nic zrobić, ale w momencie, kiedy was załapie do misji, czyli nas policjantów do misji jakiejś tam udaremniania przestępstwa, a kryminalistów do jakiegoś gangu, to są losowane te osoby i ta grupa, takie party, jest przeciwko naszej grupie. I tylko my widzimy siebie na czerwono. Oni widzą nas, my ich na czerwono, dlatego tylko nasze grupy mogą się zabijać między sobą, nie? Nie wiem, jak to wygląda dokładnie, jeżeli ktoś jest jakimś takim zabójcą ogólnym, czy wtedy wszyscy mogą go zabić? Nie pamiętam. Jesteśmy... Czekajcie, gdzie tu jest? Tu jest... A, musimy bronić tego miejsca. Co to była... Kurwa, kto to śpiewał? Tu, tu, tu. Step to dust. Tu, tu, tu. Step to dust. A na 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 step to dust. Co ja muszę bronić tego miejsca? O kurde, jakiego to ma odrzuta. Łap granat. Zabiłem. Nie. W sumie asysta. Musimy bronić? Co my tu musimy robić? Dobra.
No w sumie bronić musimy chyba, żeby nie podłożyli bomby, aby nie rozpierdzielili tego. Queen to był, tak? Muzyka. Bonkol już czwartek mam streama na Jarok. O, no to spoko. My dzisiaj, wiesz, wspieraliśmy oba streamy. Dzisiaj i Juchiego, i Czekotubki. Dostał banie. Jakaś paczka z niego wypadła. Chuj wie co to... A, to jest ta paczka, którą muszą tutaj podłożyć. To jest towar, który muszą przemycić pewnie. Musimy im udaremnić tą próbę przemytu. Tylko teraz jest takie kampienie, bo akurat... Ciekawe, czy się zdecydują na przejście inną stroną. Atak inną stroną. Tamtą czy nie? Nas jest tylko dwóch z typem, a ich tych też... Kogo jest? Ich jest też dwóch. Wszystko jest na czas, tak mniej więcej. Ja nie wiem, gdzie ten czas widać, ale generalnie jak nie zdążą tego zrobić do jakiegoś tam momentu. Pokaż się, szmato. Oh my god. Ale mi rzucił w banie. Ty też robisz granat? Ale mnie zabił. Aha, te muzyczki, które lecą po zabójstwie, to wy sobie ustawiacie i możecie je wykupywać, te lepsze, czy jakieś tam, żeby postać, którą zabijacie, słyszała tą muzyczkę. To jest, wiecie, takie coś. Taka pamiątka jakby po was. A, prawy górny róg, okej. Idę do ciebie. Tu, tu, tu. No i chuj, już przegraliśmy tą... Idziemy tutaj. Wow, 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 wow. Co to za strzelanie? Fuck, granat! Bronić tego samochodu musimy. Nie wiem, jakim cudem to zrobić. Dobra, musimy bronić samochodu. Ciu, patrzcie, co ten robi. Jedzie z kimś na dachu. Fajny agent. To się jakoś nazywa w tej grze. Taka jazda, nie wiem, jak to się to nazywało. Surfowanie, o. Surfing to jest. Dobra, ja się tutaj przyczaję.
Gościu, my nie jesteśmy razem w drużynie. Spadaj, to nie jest wasza misja. Uciekajcie stąd. Ups. Ktoś pewnie wyjdzie. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Oj, zabił mnie. Kuleczka przyszedł. Kulka. Kulka. Kuleczka kiedyś przechodził, widziałem Wiedźmina chyba. Na live'ie, ale to dawno temu. Nie wiem, czy przeszedł już. Czy przeszła? Że ona, że kuleczka, no. Powinienem wejść sobie na dach najlepiej. Jak prawdziwy kocur. Chociaż jestem psem, bo jestem policjantem, tak? Dostałeś szmato. No, Wiedźmin jest zajebistą grą. Jak wyjdzie trójeczka, to łoho, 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 łoho. Miłość jest tam, gdzie jestem ja. La, la, la.
If you see bombs, bullet holes, or any incendiary or explosive damage to public buildings, please call the City Parks Department now and
Dobra, gracz tam wypierdolił czerwony. Fuck, łapcie granat, szmaty. O, nie, myślałem, że zabiłem. Zraniłem ich tylko. Gościu jest za wami przecież. Nudne są te misje, w których tylko i wyłącznie jesteśmy we dwójkę. Dlatego też to nie jest taka dynamiczna teraz akcja jakaś. Jakby było nas 4 na 4, oj, to byście widzieli, że naprawdę wtedy jest PvP, nie? No tak, to jest takie...
Stupid ass, knock 'em out the box, punk. Be smart, knock 'em out the box, punk.
Gdzie muszę jechać teraz?
Stupid ass, knock 'em out the box, punk. Be smart, knock 'em out the box, punk. Stupid ass, knock 'em out the box, punk. Be smart, knock 'em out the box, punk.
Co on zrobił?
Stupid ass, knock 'em out the box, punk. Be smart.
Dobra, teraz jest wyniszczenie, musimy ich zabić. Musimy się tylko i wyłącznie zabijać. No i przegraliśmy. Dobra, ładuje nas do misji. Bonkol taki biedacki. No ja nie mam ani ciuchów, ani ten. Na razie szukam grupy przestępczej. Na przykład mogę podejść i wylegitymować kogoś, tak? Bo jestem zwykłym murzynem. Jedź. Boże, wyglądam dokładnie tak, jak się robi w WoWie pierwszą postać humana podstawowego.
Watch out for crazies.
O, jest!
Zamparo's the kind of place where even a school bus is
Jest misja 5 na 5. Oj, to teraz zobaczycie akcję. Czekajcie. Nowy rok już jest, nowy rok. Dobra, teraz będzie akcja. Wychodź, laska. A. <laughs> Jedzie ze mną. Nie w tą stronę jadę, ale jolo. Dobra, tam jedziemy. A, wywalił mnie? No to chyba, że mnie wywalił, no nie patrzyłem. Tu jest jakiś event noworoczny. GTA dla biednych. Wow, zastrzelił. Najlepsze jest to, że ten gościu nawet nie należy do mojej grupy, nie? I on w sumie jedzie sobie tylko po to, żeby jechać. Dam se radę, synek. Kurwa, dam se radę. <laughs> Nie umie jechać. Niech on gra na nodze, ty. Ja pierdolę. Poddałem się. Nie przejadę tędy. A właśnie, co ty będziesz grał na tym, na Jaroku, Miodek? W co będziesz grał? Powiem ci, musiałbyś zagrać... Coś, czego nie ma na Jaroku. Nie wiem, kurwa, w Don't Starve? FIFA? Jest jakiś Fifacz? Tam jest jakiś, tam chyba gra w FIFA, no. No kurde, co oni mnie w ciula robią?
Dobra, musimy bronić tych trzech punktów. Come on, come on, bonkol. O kurde, jednego zabiłem, ale... Słuchaj, Hearthstone'a byś... Nie wiem, czy Hearthstone'a warto streamować. Bo żeby ludzie po prostu chcieli cię oglądać, znaczy nie, że chcieli cię oglądać, tylko żeby nie gadali głupot i żeby zachęcić ludzi, żeby na ciebie oddali głos, trzeba dać grę, w którą chyba trzeba naprawdę coś pokazać. MKR nie musi tego udowadniać, bo gościu jest tam, wygrał ostatnio turniej, tam na czwartym miejscu czy coś. Znaczy wygrał turniej. On wygrał, był wygranym w tym turnieju w sumie, bo jak na wszystkich, którzy tam brali udział, najlepszych graczy, zajął tam któreś miejsce, no to jest wygrana w sumie, nie? Jak na gościa z Polski. Tu są typki. No i ciulo mnie przejedzie. No kurwa, dwóch naraz mnie zaatakowało. APB nie było. Tak, wygra typek, który gra w... Słuchaj, dokładnie, wygra typek, który gra w Lola, ponieważ każdy wie, o co w Lolu chodzi i każdy będzie na niego oddawał głos, nie? Dobra, padł jeden. Padł drugi. Trzeba bronić, żeby nie podłożyli bomby, to jest główne zadanie. No widzicie, to jest MMO, nie? Tutaj każdy ma wpływ na to, co się dzieje. Możesz kogoś przejechać, możesz komuś pomóc. O, ciul.
<laughs> Uuu, nice! Ładny start, kolego, ładny autko. Wow, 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 wow. Zabiłem typa. O Boże. Jak ja bym miał na Jaroku robić stream z jakiejś gry, to bym się zastanowił, kurwa, z czego. Mógłbym zagrać w Warzy i pokazać, jak wygląda PvP i mógłbym się zgadać z dobrymi ludźmi, tam trzech wziąć na TeamSpeak i porozpierdalać. Ale no niby Brod jest tam, tak? Na tym Jaroku, od Infestation, tak? Mógłbym też na przykład pokazać inną grę, której ludzie może nie znają, że taką jak APB, czy coś, nie no, jakbym Hona odpalił, to w ogóle zero szans. Ale możesz też pokazać gierkę. W sumie nie możesz pokazać gierki, która jest fajna, która jest mimo iż hipsterska. Wiesz, ja tu mówię o takich gierkach jak Hearthstone, jak takich twórców niezależnych, gdzie no to takie hipsterstwo jest totalne. Ludzie, tacy doświadczeni gracze, którzy szukają czegoś fajnego w grach, jakichś nowych emocji, nowych w ogóle gier, o, ciekawostek nowych, to oni to docenią, ale niestety wiesz, jaka widownia jest na Jaroku, taka jest i dla nich liczy się LOL, dla nich liczy się kurwa Dota i dla nich się liczy Minecraft. No w większości, nie chcę teraz nikogo urazić, kto tutaj z Jaroka przyszedł, ale no sami wiecie, że tak niestety jest. Że możesz pokazać grę, która jest naprawdę fajna i inspirująca i tak dalej, to jest ociul rozczaś. No ale czemu jest, co się skończyła misja, co jest? Ja muszę zdupiać stąd. Defend jest tu. Defuse, ja muszę rozbroić bombę, oh my god. Co ty mi... O mój Boże, z tego mnie zastrzelił. Z tłumikiem, z bronią jakąś.
Tak, jakbyś grał w San Andreas, mało tego, stary, jakbyś grał w San Andreas od początków, bo wiesz, jest coś takiego, że jak ja bym na przykład zagrał w San Andreas pod koniec czy w środku, to tak jeszcze, wiesz, różnie, ale ludzie lubią wracać do gry sprzed lat, ale od samego początku lubią poczuć to, że ty tak jakby zaczynasz te wspomnienia ponownie. Chcę od samego początku sobie przypomnieć i na przykład jak by CJ tam zapierdalał na tym rowerku, wiecie, nie, na Grove Street, kurde, to jest spoko. Czekajcie, bo ja nie w tym miejscu w ogóle biegam, co trzeba. Ja padnę, jak szmata. Już byłem blisko. O, przegraliśmy chyba. Całkowicie przegraliśmy, tylko jak teraz z mapy wyjść. Wyjebało mnie aż? A te ubrania i samochody są za hajs prawdziwy, nie Rizor. To mogę kupić, tylko ja jeszcze chyba nie mam tyle hajsu aż, wiesz? Patrz, tu jest taki Armas Marketplace. Nie wiem, czy to widać, widać. Otwiera się taki marketplace i tutaj po prostu... Czekaj, dla Bonkola... Enforcera, dla Enforcera, nie? Continue. No, i tutaj mam. Aha, to mogę kupić. Tutaj gdzieś mam wypisane, ile czego mam. Premium, weapons.